Cześć, witajcie, jestem Gabriel, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam, jak napiąć łańcuch napędowy. Z góry też przepraszam, że nie było filmów ponad miesiąc, czy nawet dwa. No to z tego względu, że nie było i pogody, i miałem jeszcze problemy z silnikiem, udało się wszystko na szczęście rozwiązać. Silnik teraz ładnie pali. No i właściwie chciałem jeszcze tylko powiedzieć, że za niedługo, a właściwie już mianowicie dzisiaj będzie nagrany pierwszy film z jazdy. Quadem oczywiście bez jakichś tam szaleństw, wiadomo, trzeba silniczek dotrzeć, ale o tym chciałem Was poinformować. Najprawdopodobniej ten film z jazdy pojawi się wcześniej od tego, co teraz właśnie nagrywam, ale jeszcze zobaczę. No i właściwie zapraszam Was do oglądania. Dobra, jak już jesteśmy tutaj, to właściwie trzeba sobie jeszcze quada postawić na klocki. Ja go sobie postawiłem, no, nie tu, tu na jeden klocek i tutaj na drugi klocek. Tak, żeby oponki były w powietrzu i można było sobie swobodnie nimi ruszać. I będziemy potrzebować właściwie trzy klucze. Jedna to jest dziesiątka, obojętnie łamana, czy jaką tam macie. A drugi to jest, o ile się nie mylę, dwunastka. Drogi dwunastka, ja też mam łamany. No i trzeci, największy klucz z tego wszystkiego. Wydaje mi się, że to jest klucz hydrauliczny, aczkolwiek nie dam sobie ręki uciąć, więc nie wiem, ja to nazwę hydrauliczny i tyle. Niech mnie ktoś ewentualnie poprawi, jak źle powiedziałem. Dobra, i teraz tak, żeby sobie naciągnąć łańcuch, widać, o, tutaj jest dosyć słabo naciągnięty, troszeczkę nam tutaj lata. Musimy poluzować te dwie śruby. Tutaj może przybliżę, żeby było widać. Tutaj jest pierwsza śruba, tutaj druga, musimy je poluzować. Sobie bierzemy kluczyki i luzujemy. Nie musimy ich całkowicie wykręcać, ważne, żeby były poluzowane. O, muszę troszeczkę zmienić pozycję. Pewnie.
Jeszcze trochę. No i tutaj chyba powinno wystarczyć. Zaraz sobie zobaczymy. Poluzuję teraz z drugiej strony. Możecie trochę słabo widzieć. No dobra. Mam w planach drugą kamerę, więc później te filmy powinny być w troszeczkę lepszej jakości, myślę. No i tutaj też mamy śrubę poluzowaną. Tą chyba jednak troszeczkę mocniej muszę zrobić. No dobra, już powinno chyba wystarczyć. Teraz tak. Jak już to mamy ustawione, właściwie poluzowane, bierzemy ten duży klucz hydrauliczny, czy jak on się tam zwie. Nastawiamy tak, aby wszedł w nasz mimośród. Tak, ściskamy i przekręcamy. Tylko musimy zwrócić uwagę, w którą stronę. To jest bardzo ważne. Chcemy go napiąć. Z tego co widzę, to w dół. Kręcimy go sobie w dół. Sprawdzamy naciąg łańcucha. Jeszcze trochę. To chyba jest maksymalnie. Sprawdzamy. No. I łańcuch powinien być naciągnięty. Teraz tak. Ja sobie to odsunę. Musimy ściągnąć quada z tych klocków. Postawić na ziemi i sprawdzić, jak mocno jest napięty łańcuch.
Się zablokowało. Klocek. Dobra. No i powinno już być w porządku. Jest bardziej napięty. I skręcamy sobie te dwie śruby, które przed chwilą poluzowaliśmy. To jeszcze sprawdzam, czy na pewno dobrze. No i ok. Bierzemy, skręcamy to z powrotem. O, dobra, chyba tak będzie na razie najlepiej. Kamera. Możemy to już sobie skręcić na ziemi bez problemu, więc nie powinno być tam jakichś przesunięć. Jak ktoś ma grzechotkę, to powinno być to nawet szybciej. Właściwie też mogłem wziąć, ale jestem jakoś przyzwyczajony do kluczy. Tu jest. I teraz drugą stronę. I jest już skręcone, tak jak ma być. Jeszcze sobie teraz sprawdzę. Ok, jest wszystko zrobione, dokręcone. Łańcuch już jest bardziej napięty. Możemy też zaobserwować to tutaj na napinaczu. Ten napinacz poszedł w dół w tym momencie, jak łańcuch napięliśmy.
No i to by było właściwie w tym filmie na tyle. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. I widzimy się już za niedługo w nowym, gdzie będą jazdy. Pierwsze jazdy. Będę pokazywał docieranie. Czyli gdzieś tam szybko raczej nie będziemy jeździć, ale powinno być też fajnie. Dobra, więc trzymajcie się, do następnego filmu. Cześć!